Masz ciemne obiektywy, masz problem z uzyskaniem pięknego tła? Ten kurs jest właśnie dla Ciebie. Zapraszam na stworzenie cudownego efektu bokeh w swoich zdjęciach bez użycia najdroższego sprzętu. Witam serdecznie, Waldek, kanał Fotomix. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić sposób na wykonanie bardzo ciekawego efektu bokeh, aby mieć niesamowite tło, pięknie rozmyte, wyselekcjonowane właściwie rozmycie, które spowoduje, że mamy pięknie ułożone właśnie rozmycie od prawie żadnego po duże i plus jeszcze zrobimy bliki, które wykonamy tak, jakbyśmy robili to obiektywem wysokiej klasy z dużą liczbą listków przysłony, a ogólnie zrobimy to wszystko w Photoshopie bez właśnie sprzętów za dziesiątki tysięcy złotych i zobaczycie, jak dać swoim zdjęciom wygląd zdjęć za 10 tysięcy. Zatem nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Jeśli podobają Ci się moje filmy, wesprzyj mój kanał na platformie Patronite i skorzystaj z dodatkowych bonusów. Wszyscy, którzy oglądają moje tutoriale, to na pewno wiedzą, że pierwszą rzeczą, jaką w tej chwili wykonam, którą wykonuję zazwyczaj, jest zabezpieczenie naszego tła, czyli tworzymy jego kopię poprzez wciśnięcie klawiszy Ctrl J dla systemów Windowsa, Command J dla systemów macowskich. Jak widzicie, dostaliśmy kopię naszej warstwy. Możemy teraz główne wyłączyć i teraz chciałbym zrobić zaznaczenie samej postaci, czyli wybieram dowolne narzędzie zaznaczania, w tym wypadku wybrałem Quick Selection Tool. Pojawia się pasek, gdzie mamy Select Subject i oczywiście, jeżeli są osoby, które śledzą mój kanał, wiedzą, że jak tutaj wejdziemy, mamy dwie opcje, standardową i wersję chmurową, którą jak wciśniemy i teraz zaznaczymy Select Subject, będziemy mieli zaznaczenie dosyć dokładniejsze. Jak widzicie, zaznaczenie się wykonało, tutaj troszeczkę jest niedociągnięcie, dlatego wybieramy tutaj pędzel z plusikiem i możemy zniwelować te elementy tego właśnie słabszego zaznaczenia. Tutaj mamy jeszcze napięcie delikatnie, tak samo tutaj końcówka buta. Jeżeli chcemy coś odznaczyć, tak jak tutaj widzicie, mamy zaznaczone pomiędzy palcami, to bierzemy ten z minusem pędzel i klikając, jak widzicie, ładnie nam te miejsce odznaczyło. Tak możemy zostawić, nie musimy się tutaj jakoś mocno nad tym. O, tutaj jeszcze kurtka chyba jest tak dosyć mocno źle zaznaczona. Dobra, ok, mamy już, można powiedzieć, wszystko. I teraz, aby skopiować samo zaznaczenie, to robimy tak samo, jeżeli mamy kopię zaznaczenia, czyli Ctrl J dla systemów Windowsa, Command J dla systemów macowskich. I jak widzicie, jeśli wyłączymy, mamy już wydzieloną postać z naszego tła. Teraz chciałbym wrócić z tym zaznaczeniem na nasze tło, czyli wciskam Ctrl i klikam myszką na wydzielonej postaci. Jak widzicie, zaznaczenie z powrotem się pojawiło. I jeszcze jeden triczek, który pokazywałem w swoich takich trikowych, że tak powiem, odcinkach. Jeżeli teraz przeciągniecie warstwę na ten plusik i skopiujecie, to skopiuje się cała warstwa, jak widzicie, a nie tylko zaznaczenie. I tym się różni właśnie kopiowanie tutaj przez ten element od tego właśnie klawiszowego Ctrl Command J. OK, to na razie skasuję, to był taki przykład. Teraz będę chciał zastąpić postać tłem, czyli najprostszy sposób, przechodzę do menu Edit, wybieram Content Aware Fill, czyli wypełnienie i takie coś dostałem. Nie musimy tutaj kombinować ani później tego jakoś niwelować, to nie będzie potrzebne, później będziemy to rozmywali. Jedyne co to przy wyjściu, czyli przy zapisie, nie bierzemy nowej warstwy albo zduplikowanej warstwy, tylko działamy na tej samej warstwie, na której jesteśmy. OK, i jak zobaczycie, Ctrl D niweluje zaznaczenie, nie mamy już postaci. Jeżeli tutaj klikniemy, to postać mamy oczywiście tą z wydzieloną warstwą. I teraz, jak postępujemy dalej? Przechodzimy do menu Filtr, wybieramy galerię filtrów i Field Blur, czyli to będzie rozmycie pola. I jak widzicie, mamy na środku takie kółko z kropeczką i to jest punkt, który odnosi się do działania naszego filtra. Samą moc filtra mamy tutaj, czyli w zależności jaką damy moc, takie mamy rozmycie naszego tła. I jak zobaczycie, w tej chwili działamy na całym obrazie i nie jest to dobrze widziane. Czyli w tej chwili przejdę na sam dół i ten filtr zmniejszę do około 3 pikseli, tak żeby praktycznie było to ostre, ponieważ żeby było to realne, musi dawać taki efekt trójwymiarowości, czyli oddalając się będzie coraz bardziej te tło nieostre. Jeśli byście chcieli zobaczyć, jak to zrobić w inny sposób, w taki dość mocno automatyczny i naprawdę świetny, bo można tam jeszcze całkiem inne efekty zrobić, jednak nie ma takiego dużego panowania, jak tutaj mamy i sprawdza się to idealnie. Tutaj na górze pojawi się link do mojego wcześniejszego filmu, dlatego zachęcam osoby, które nie oglądały jeszcze tego filmu, do obejrzenia, bo naprawdę warto. Jest on stworzony na filtrach neuronowych Photoshopa i działa rewelacyjnie. Wracamy do naszego zdjęcia. Aby dać tą właśnie wyrazistość i tą trójwymiarowość, na przykład klikniemy jeszcze raz tutaj na udo. Jak widzicie, pojawia się nam identyczne koło i moc tego filtra nie musimy tutaj zwiększać, bo jak widzicie, ja zwiększam tutaj tą moc, tutaj już się dół nam nie zmienia, natomiast zmienia się cała reszta, ale tak samo zmienia się ta otoczka dookoła tej kropki. I tak samo jakbyśmy tutaj teraz kliknęli, możemy tą moc w ten sam sposób zmieniać właśnie tutaj poprzez ten okrąg, zwiększając lub zmniejszając go w tym miejscu. Suwak, jak widzicie, sam się także przesuwa, zmieniając wartość. Ok, czyli mamy to w ten sposób. I aby jeszcze bardziej dać tą głębię, możemy kliknąć tutaj gdzieś w okolicach szyi i jeszcze bardziej rozmyć te nasze elementy z tyłu. I jak widzicie, mamy coś takiego i pięknie przechodzące nieostrości. Jeżeli chcemy coś poprawić, na przykład tutaj możemy kliknąć i zmniejszyć, dajmy na to działanie tego środkowego filtra. Wrócić tutaj, tutaj także możemy coś tam sobie zmienić, zwiększyć i tak mamy już ładnie wyedytowane zdjęcie, które już przypomina dosyć ciekawie głębię ostrości, którą mamy dzięki wysokiej klasy obiektywom. Ale co jeszcze możemy przy tym filtrze zrobić? Bo ile tutaj mamy tylko pasek mocy, o tyle na dole mamy trzy elementy, które możemy pozmieniać. Przeciągnijmy światła rozmycia na maksa i teraz mamy taki paseczek tutaj, gdzie możemy, jak widzicie, rozświetlić nasze elementy dosyć mocno. Jeżeli weźmiemy światła, to jeszcze to zmienimy. Tak nie przesadzając, musimy znaleźć alternatywę dla tych naszych światełek, żeby to jakoś wyglądało. Możemy jeszcze kolor rozmycia tutaj, także jak widzicie, damy na maksa, to się zmienia. Teraz light, zobaczcie, jeżeli zmniejszymy, to jeszcze ta moc się nam troszeczkę zmniejszy. Dlatego dobrze tutaj chwilkę nad tym sobie popracować, żeby te tło nam dosyć ciekawie wyszło. O, coś takiego może zostawimy jeszcze kolorków, że aż za mocno, bo tu może przesadzę tutaj z tymi kolorami, aby później było to lepiej widoczne to, co będziemy robić. Można to też zmniejszyć, jak widzicie, zwiększyć, także warto się tym pobawić, poskalować sobie. I jeżeli mamy to już zrobione wedle swoich potrzeb, swojego widzimisię, że tak powiem, to możemy jeszcze może ociupinkę tu zwiększymy. Jak zobaczycie to, a może coś takiego. I robimy OK. Mamy teraz fajnie stworzone tło. O ile komuś tam nie podobają się te świetlne efekty, to może sobie to zostawić, jednak one się przydadzą do naszej późniejszej edycji. Właściwie teraz już się przydadzą. Przechodzę do warstw wypełnienia i wybieram kolor selektywny. Tutaj, jeżeli macie relative, zmieniacie na absolute i przechodzicie do koloru czarnego. Jeżeli jesteście na kolorze czarnym, to magenty dosyć mocno możemy tutaj sobie dodać. Myślę, że na jakieś 35. Żółty odejmiemy na jakieś 19 i czarny dorzucimy na 28. Jak widzicie, dosyć fajnie to nam skontrastowiło i jeszcze ten światłocień tła został zmieniony. Bardzo ciekawy efekt. Polecam właśnie ten element do przećwiczenia, bo daje niesamowite efekty, jeżeli będziecie chcieli to robić na swoich zdjęciach. Ok, zamykamy i tworzę nową pustą warstwę, czyli klikam tutaj na plusik, tworzy się pusta warstwa. Wybieram pędzel Z właściwości robię go najbardziej ostrym, czyli żeby nie miał tych gradientowo zmniejszających się w tym wypadku kolorów. Zwiększę trochę jego wartość. Zwiększamy, zmniejszamy nawiasami kwadratowymi. I teraz będę chciał zrobić tutaj z kolorami, takie okręgi z kolorami zimnymi, czyli tymi błękitami, co tutaj są. I z drugiej strony poprawimy to na takie żółcie, czyli tutaj mamy paletę, jak widzicie jest z takimi, nie wiem czy to brązowy, już nie pamiętam co to robiłem wcześniej, ale klikamy Alt, jak widzicie pojawiła się pipeta, oczywiście klikniemy tutaj na górny, ten nasz górną wartość, to już nawet nie musimy Altu klikać, mamy pipetę i tutaj zaznaczymy taki ciemniejszy niebieski, o. Następnie kliknę na tą dolną, o, a coś się nie zmieniło. A, bo OK nie kliknąłem. OK, jeszcze raz, czyli ten niebieski, klikam OK. Teraz kliknę ten dolny i zrobię jasno, mocno niebieski. Kliknę OK i mamy dwa kolory. I teraz po prostu robię kropkę. I kropkę robię tym kolorem górnym, czyli zrobię kilka różnych kropek różnej wielkości, jak widzicie, tak jak powiedziałem, nawiasy kwadratowe zmieniają. I teraz X-em zmienię na tą jaśniejszą i zrobię kropki jaśniejsze. O, tutaj na przykład, tutaj, to już wedle potrzeb. OK, mamy kropeczki zrobione. I teraz będąc na tej warstwie, zmieniamy jej rodzaj. Przechodzę tutaj, zmieniamy z normal na color dodge. Dostaliśmy taki efekt i teraz możemy zmienić jego moc poprzez zmianę opcji fill na około, myślę, 57. Teraz mamy to już zrobione i możemy przejść do menu filtr, wybrać rozmycie i standardowo rozmycie gaussowskie. I tutaj dostosowujemy sobie to rozmycie tak, żeby te nasze kropeczki dosyć ciekawie się komponowały i wyglądały dość naturalnie. I robię OK. Teraz tworzę nową pustą warstwę i jak to było wcześniej, pędzel, klikam na górny kolor, klikam na ten Pomarańczowy ciemniejszy, OK. Teraz dolna, ten pomarańczowy, żółty właściwie taki jaśniejszy, OK. I jak było wcześniej, klikam tutaj, zmieniając rozmiar. Teraz może dam x, ten jaśniejszy, x, o, ciemniejszy, x zmniejszę, ciach, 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 gdzieś jeszcze ten ciemny wrzucimy, może tutaj, o. Rodzaj tej warstwy zmieniamy na Linear Dodge. Zmniejszam tak samo jak wcześniej przepływ, teraz troszeczkę mocniej i wybieram filtr, blur, oczywiście rozmycie gaussowskie. Tutaj już zostało dosyć dobrze zaznaczone. Robię OK i mamy już końcowy efekt, czyli zdjęcie przed i zdjęcie po. Może troszeczkę to w tej chwili wygląda jak cepeliada, ale chodziło o to, żeby pokazać Wam właśnie te wszystkie efekty. Tutaj za dużo tych kropeczek dałem, ale wiecie już mniej więcej, jak to właśnie wygląda. Dlatego zachęcam do tworzenia własnego tła, własnych efektów bokeh. Mam nadzieję, że tym tutorialem pomogłem osobom, które właśnie nie dysponują profesjonalnym sprzętem, które robią zdjęcia w warunkach też, które nie mogą pozwolić na to, żeby wykonać zdjęcie z małą przysłoną, muszą jednak zrobić z większą i ta głębia ostrości będzie duża i nie będzie tego rozmycia tła. I tutaj spokojnie posiłkujcie się właśnie moim tutorialem i zróbcie piękne i bajeczne bokeh w swoich zdjęciach. Oczywiście, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to zachęcam do subskrypcji, naciśnięcia dzwoneczka, aby być powiadamianym o wszystkich moich filmach na kanale. Dziękuję za obejrzenie i zapraszam na kolejny odcinek. Oczywiście, jeżeli ktoś nie oglądał odcinków wcześniejszych, to zapraszam również do obejrzenia tych wcześniejszych. Kupa wiedzy, kupa filmów, prawie 300 filmów do obejrzenia, także nie siedźcie, nie marnujcie czasu, tylko oglądajcie. Pozdrawiam, cześć!